Jestem nauczycielką. W nauczaniu cenię skuteczność. Najlepszą jej miarą są dla mnie sukcesy moich uczniów. Do tego trzeba jednak czasu, którego oczywiście zawsze brakuje. Kiedyś bardzo długo przygotowywałam każdą lekcję. Spędzałam godziny na szukaniu materiałów i sprawdzaniu prac domowych. O rozwiązaniu tego problemu mogłam tylko marzyć. I stało się. Na początku roku w mojej pracy zrobiłam milowy krok naprzód dzięki Akademii PWN. Po zalogowaniu się do Akademii mam dostęp do różnorodnych, interaktywnych zasobów z przedmiotu, którego uczę. Zasoby są podpięte pod każdą lekcję i pokrywają się z podręcznikiem, który wybrałam. W Akademii błyskawicznie tworzy się dowolny test. Prace domowe w zasadzie sprawdzają się same. Mogę pokazać uczniom materiały także na lekcji za pomocą rzutnika lub tablicy interaktywnej. Dzięki Akademii wreszcie nie tylko przygotowuję ich do egzaminów, ale mam czas na wszystko. Po prostu uczę jak lubię. Utrzymuję uwagę uczniów na lekcji, a nawet po.